O, widzicie? I teraz tutaj sobie ładnie cofniemy. Koło Darka. Trochę miejsca muszę zostawić, żeby firankę było jak odpiąć. Dobra, moi drodzy, wyjeżdżamy. 18 ton. I teraz w prawicę, bo w lewo nie można, bo to jest jeden kierunek. 18 ton papieru. Zobaczcie, jak nie jeden przypierdzieli. Wjeżdżał czy wyjeżdżał, nie wiem.
Skręć w lewo, D675, Boulevard Pasteur, następnie skręć w lewo.
Dobra. No to śmigamy, moi drodzy. Dobra, tu mi każe skręcić.
Po 50 metrach, lekko prawo, D675, Boulevard Pasteur, następnie objedź rondo i zjedź czwartym
O.
Kurwa, Rouen w prawo mamy, ej!
zjazdem.
Prawo, prawo, Rouen, chyba. No prawo, prawo, Rouen mamy.
A, bo on na Rouen chce jechać. Ja myślałem, że na Le Havre chce.
Ulicami jednokierunkowymi jest poprowadzony.
Dobra, tu na pewno nie, tu na pewno nie, tylko w lewo można. No, widzicie, jakimi drogami nas prowadzi? Zobaczcie. A tam jest.
Tylko mi nie śmietnij, bo kurde, jadę za tym, nie?
Tam jest Darek, to ja na niego wolno, wolno, wolno będę jechał i się zaczeka. No mnie nawigacja inaczej prowadziła i jego też inaczej prowadziła. No ale już.
Po 200 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, D675, kierunek Rouen.
Rua. To jedziemy na Rua.
To teraz tak.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
O. I tu poczekamy, moi drodzy. O, widzicie, zobaczcie, to jest ta miejscowość, w której jesteśmy. I spójrzcie, jak jest fajnie wyłożone kostką, ale taką kolorową. Kurczę, muszę coś wykombinować, wiecie co, na to sito, żeby gdzieś je powiesić, bo naprawdę nie ma gdzie zamocować tego sita.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D675, D810, kierunek A.
Mogę tylko włożyć do schowka, no to znowu wyciąganie ze schowka i tak dalej. To też nie za bardzo. Dobra. O, jaki motocyklista, zobaczcie, jaki Ghost Rider. Gdzieś mi, kurde, wcięło jedną kartę. Zobaczcie, jaki ładny domek, kurczę. Gdzieś mi wcięło jedną kartę, tą SD. Ja pierdzielę, nie wiem gdzie. Na szczęście tam nie było nic. W sensie ona była przygotowana do nagrywania. A ja już zrobiłem 4 filmy z tej trasy. Także wyczyściłem ją sobie, mogę dalej jechać, nie? Ale ładne te domki. I nagrywać. Tylko kurczę, ciekaw jestem, gdzie jest ta karta. No widzicie, jak tutaj jest, nie? Także bardzo ładne są te rejony, bardzo ładne. No dzisiaj to gdzieś do Belgii dojedziemy na koniec B. O, patrzcie, jaki ładny. Kurczę, śliczne. Na tą za Liège, czy Liż. I tak, i tak, jest poprawne podobno. I ten, i tam na Q8 sobie staniemy.
Po 300 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem D675, kierunek Buraszar.
Zobaczcie, wiosna. La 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 la, wiosna. No śliczne są te chałupki.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Po prostu śliczne. A tam przed nami, ale fiu, fiu, fiu. Jaka ładna. No to jakiś jest chyba ten. Restauracja czy cosik? Rua w prawo. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda.
Jak się te drzewa zazielenią, to będzie pięknie. Tu tutaj po lewej stronie też zobaczyłem taką fajną posiadłość. Zobaczcie teraz. No kurczę, taki zameczek. Taki zameczek po prostu. Dobra, dzida, moi drodzy. Piękne rejony. Piękne rejony Francji. Nie jedziemy przez Rouen, tylko przejedziemy się tutaj w kierunku Lillebonne i będziemy nad Sekwaną przejeżdżać. Fajnym, takim ładnym wiaduktem. Nie most normandzki. Ten wiadukt, którym będziemy jechać, jest na wschód od mostu normandzkiego. Terenkan, Tarankan, jakoś tak się nazywa. I tędy będziemy jechać. O, jest już napisane Le Havre i Point de Tancarville. O, Tancarville, widzicie? Tak. I tu będziemy właśnie sobie jechać nad Sekwaną. Tam już widzimy w oddali ten wiadukt. A on jest naprawdę zacny. I od tego wiaduktu na zachód jest kolejny, tam jest most normandzki, stąd go ja widzę. I ten most normandzki, moi drodzy, jest prawie przy samym ujściu Sekwany do kanału La Manche. I tu kolega będzie mnie później kierował, bo Darek nie chce jechać tak, jak mi nawigacja pokazuje, tylko gdzieś przez strefy przemysłowe. Zobaczę, przejadę się. A zobaczymy, jak to, także będzie mi mówił tutaj, gdzie mam skręcać. Tu na displayu było napisane, że na tym moście, przez który będziemy przejeżdżać, są roboty drogowe i możliwość wystąpienia utrudnień w postaci korka. Już na tyle, jak się tutaj jeździ, to ja na przykład sobie niektóre słowa sobie od razu tłumaczę, właśnie takie z takich ostrzeżeń i tak dalej. No i później wiadomo, jak już tam się rzuci białkiem na taki display, gdzie jest coś napisane, to
Po 2 kilometrach trzymaj się lewej strony.
od razu gdzieś tam wiemy już, o co kaman. O! Tancarville i mamy przed sobą wiadukt, przez który będziemy śmigać, moi drodzy. Prawda, że wygląda ładnie? Ale jest dużo niższy niż most normandzki. Most normandzki to pnie się gdzieś tam w górę, w górę, w górę, w górę, końca nie widać.
Trzymaj się lewej strony, następnie zjedź.
Po 2 kilometrach zjedź 31 D910, kierunek Bolbec.
No to, kochani, mamy bramki autostradowe tuż przed mostem. To są akurat bramki do pełnego zatrzymania. O, tutaj jest jakiś autostopowicz. <coughs> Dobra. Jedziemy. Darek za mną. I pchamy się na most. Ślicznie to wygląda. Lubię takimi drogami jeździć. Jeżeli ktoś miał tutaj przyjemność być właśnie w Normandii, to czasami, nie wiem jak ten, ale most normandzki, który jest tam po lewej stronie, tam widać takie daleko, daleko dwa filary, jest zamknięty, jak jest duży wiatr, bo naprawdę tam się wjeżdża wysoko, wysoko, wysoko. O, a ta rzeka pod nami to Sekwana. Tam mamy jakiś port i ona płynie z tej strony w tę stronę, moi drodzy. O, tam daleko, daleko jest ten most. Też nagrywałem ten most, nawet z drona. Co chyba nie można robić, ale żeby z parkingu dolecieć do połowy tamtego mostu, to musiałem 2 kilometry lecieć dronem. 2 kilometry. No i możecie tutaj teraz poobserwować, jak to wszystko wygląda, na jakiej jesteśmy wysokości.
Po 800 metrach zjedź 31 D910, kierunek Bolbec.
Proszę bardzo.
Następnie przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem, Route de Bolbec.
Bardzo szeroka w tym miejscu jest rzeka. O. A tam daleko, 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 w sumie nie tak daleko, jest Londyn. Tak naprawdę już jest Anglia, bo tylko kanał La Manche dzieli nas od Wysp Brytyjskich. No i teraz tutaj Darek będzie mówił mi, gdzie mam zjechać, bo on chyba tutaj na dół gdzieś chce się dostać i przez te strefy przemysłowe się przebijać.
Zjedź 31, następnie przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
No i zobaczymy, no on będzie mi mówił, jak mam jechać, gdzie mam jechać, bo nawigacja to mnie pcha zupełnie gdzieś indziej. Spójrzcie, jak pięknie. I tutaj mi pokazuje w prawo. O.
A my tu będziemy zjeżdżać chyba na prawo.
A, bo on jest dalej troszeczkę, tak.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem D910, Route de Bolbec.
Dobra. No i teraz tutaj będą jakieś chocki, klocki.
Kurwa, źle chyba pojechaliśmy.
No nie wiem, kurde.
Źle chyba pojechaliśmy, no. Kurwa, tam niżej na prawo.
Dobra, dobra, tu na rondku w lewo, jedź tam na dół.
To nie trzeba było tu zjeżdżać w ogóle, albo trzeba było.
O, Lillebonne, dobra, dobra. I dobrze, nie, dobrze, bo tu jest tak trochę kręcenie, ale tu jest dobrze.
No właśnie, no. Ale nawigacja to mi prowadzi w ogóle, wiecie co?
No, bo my tu dołem powinniśmy przejechać, no.
No właśnie, tędy powinniśmy jechać. Nawigacja to mnie prowadzi w ogóle w inną majkę. Dlatego tutaj jedziemy tak, jak mi mówię, jak mówi mi Darek.
Kierunek Pont de Tancarville.
Dobra. Zrobiłem kółeczko, opuściłem Darka. Niech on jedzie pierwszy, jak tą trasę zna. Bo...
Specjalnie to zrobiłeś. <laughs>
<laughs> No, nie wiem, czemu tak chcę jechać, no kurczę, no naprawdę fajnie się jedzie tą. Troszeczkę.
Grzesiek, specjalnie to zrobiłeś, żeby pierwszy nie jechać.
No bo chcę trochę ponagrywać, a tak to wiesz. Jeszcze muszę się skupiać, którędy tutaj jechać, a mi nawigacja tu wariuje w ogóle, nie? No, później go tam wyprzedzę, jak już będziemy na normalnej autostradzie, znaczy na normalnej autostradzie, na prostej, tak, żeby tylko wyjechać z tego rejonu. Będziemy jechali w ogóle pod tym wiaduktem, którym jechaliśmy wcześniej. Macie teraz okazję zobaczyć, jak to jest wysoko. Ciężarówki, które są na tym moście z daleka, to wyglądają jak takie resoraki małe. A ta rzeka obok, no to wiadomo, tak jak wcześniej powiedziałem, Sekwana. Tu się już muszę trzymać jego dupska, że tak powiem. <clears throat> Dlatego, że on ma tutaj jakieś swoje ścieżki, którymi chce jechać. A mnie na rondzie prowadzi prosto. Tam, gdzie chciał jechać Darek, to jest zakaz, droga jest zamknięta w obydwu kierunkach. A, i on mówi, że tam można przejechać. No można przejechać, pewnie jest strefa przemysłowa, w lewo skręcić, objechać jakieś magazyny
Po 400 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D982.
i wylecieć za zamkniętą drogą. No ale zobaczymy, gdzie on tam jedzie. O, widzicie? I mnie pcha prosto, a on skręca w prawo.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Także zaraz obadamy tam, jak ślicznie. Ale na tych wieżach to rośnie ten, trawa.
Ale ładnie to wygląda. No i dobrze, dobra, jedziemy, jedziemy, zobaczymy. O, mnie już tutaj, nawigacja już tu zgupiała. Już się obstawia, ale zobaczcie, widzicie? Tu
Po 400 metrach objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem, równolegle.
widzi zakaz za rondem. No i trzeba będzie, a i ona mnie wraca cały czas ta nawigacja, że mam wrócić. Na rondzie trzeba będzie chyba w lewo. Chyba że droga jest otwarta. O, bo tak też może być. A jest zamknięta, widzicie? Jest zamknięta.
Objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Nie wiem, czemu on chce tędy jechać, jak tam można było, kurde, jechać równoległą drogą, która... O, bo tu powinniśmy jechać, nie? Równoległą drogą i tak nie kluczyć. No ten zameczek to jest po prostu prima sort. Prima sort. No i tak naprawdę jedziemy tędy, a normalnie jechalibyśmy tędy. Ale nic, no poznam tą drogę. No tutaj się też jeździ, wiecie, no do tego Lillebonne, na te załadunki, no ale... No nic. Każdą drogą się gdzieś dojedzie. Najwyżej na zakaz. O właśnie, i Darek skręcił na rondzie nie tu, gdzie trzeba. Pojechał tam w prawo. I mówi, że nie tutaj. Pojedzie później tam dalej pewnie i wyjedzie równoległą gdzieś tutaj. No zobaczymy. No w każdym razie jak będzie chwilka, to ja się zatrzymam i zaraz zobaczymy, gdzie mnie tutaj wypuści ta nawigacja, bo na razie każe mi tutaj...
Poczekaj chwilkę na mnie.
A właśnie, poczekaj na niego, tylko gdzie tutaj się zatrzymać?
Po 400 metrach objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Dobra, awaryjki włączę i zaczekamy.
Za mną jedziesz?
O. Tak?
Dobra, to wyprzedzam.
Dobra, tu już widzimy Darka w lusterku. Ja pojadę za nim. No bo nie, nawigacja to mi każe cały czas, moi drodzy, cały czas każe na tym rondzie zawrócić się w tamtą stronę. Co tutaj się zrobiło? A, manual wrzuciłem.
Po 200 metrach objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Dobra. Abbeville, jakaś mała miejscowość. Coś tam, coś tam dalej było jeszcze napisane. Dobra, to trzeba zwolnić. Jest taki gruby, leżący policjant. Kto to dzwoni? Adrian, kurczę. No to później odbiorę. Później zadzwonię, Adrian!
A jakby ta muzyka grała dalej, to YouTube mógłby nie puścić tego, bo jest prawa autorskie, no bo to muzyka taka, wiecie, z piosenki, nie? No i niestety tam jeden traktor z pola zjechał, tu drugi traktor jedzie z pola, także nawet nie ma co wyprzedzać teraz tego pierwszego, bo za chwileczkę człowiek stanie za tym pierwszym. Także musimy się przeczłapać. Dobra, wyprzedzimy tutaj ten traktor. Daliśmy radę, ale i tak jest jeszcze jeden przed nami. Ale my teraz tutaj w prawo na rondzie i zobaczymy, gdzie pojedzie ten ciągnik. No niestety traktor też tutaj, kurczę, poszedł. Także musimy go tutaj łyknąć. Okej. Dobra, jesteśmy, można powiedzieć, na prostej. Coś na bramkach się tu zadziało, moi drodzy. Tam nie mogę pojechać, bo jest ograniczenie wysokościowe. Tutaj tylko te dwie są czynne. Nie wiem, czy tam sprawdzają, czy jest jakaś żandarmeria, czy duany i dokumenty sprawdzają. Cholera wie. Dobra, ruszyło to wszystko, ale naprawdę nie wiem, czemu to tak idzie wolniutko. Zaraz zobaczę, może te bramki się tak wolno otwierają tutaj. Cholera wie. O, tam otworzyli, kurde, tam było zamknięte dopiero. Patrzcie, jak jest wąsko na francuskich bramkach. Zobaczcie. Nie, te bramki chyba tak wolno działają.
Zobaczcie, no to jak to wolno. No i dlatego to tak idzie właśnie, jak idzie. Lepiej przez takie bramki przejeżdżać, moi drodzy, szybciej, niż tak wolno i się tak czaić. Bo właśnie jak tak wolno się jedzie, to można przywalić. No, ale nie przywaliliśmy.